Jest dokładnie druga część, więc bardzo na nią serdecznie zapraszam. No okej. E, dobra, no to ty idź, sandwich. Okej, no to lecę. A kto to był? A, mój stary przyjaciel. A, okej. Ej, czy to nie jest czasami sandwich? No, sandwich. A, my go znamy. No, no to po co wam go przedstawiałem? No, niby po co? Jak my go już znamy od dzieciństwa. Chodził z nami do podstaw... do e, przedszkola. Co? No. No okej, zapraszamy jeszcze kogoś, może zrobimy małą imprezkę. No lepiej nic nie zawracać sobie głowy. No, no to, no. Ja może pójdę po e, Amelę, Amelkę, dobra? A i chciałam was jeszcze przeprosić, że mam taką samą Amelkę jak pani doktor, ale możemy po prostu udawać, że to jest podobna do pani doktor, okej? To jest Amelka. O, cześć! Cześć, miło was poznać. Dobra, zawołamy jeszcze sandwicha. Sandwich! Jestem. Naszą całą grupkę. Alice, nie, e Ewa. No jestem. Oj, przepraszam. Dzisiaj stałam lewą nogą. Okej, może się przedstawimy, yy, bo inni mogą się nie znać, co nie? Dobra. Ja mam na imię Amelia i bardzo jestem przystosowana do ujeżdżenia, ale za bardzo do skoków idę. Mam na imię Płomyk i bardzo, bardzo lubię e, skoki. Mam na imię Sandwich, my się najbardziej znamy z tą czwórką, nie, czwó, y, tak, czwórką, nie, trójką, więc no. No, i mam, jestem przystosowany do crossu. Mam na imię Aaron i poszłam do lasu wilków. A, to nieważne. E, I jestem dostosowany do ujeżdżenia, a i do skoków, ale bardziej ujeżdżania. Oj, mam na imię um, Elina i bardzo Aliz, Aliza. Jestem przystosowana do dużo rzeczy, ale moja pasja są to dokładnie skoki. Dobra, jestem klaczą. Jestem wałachem. O, Aaron, wałach! Jestem ogierem. Ja, Płomyk, jestem, ja jestem dziewczyną, tylko mam na imię Płomyk. I mam na imię dokładnie, znaczy jestem dokładnie klaczą. Mam na imię właśnie, no, Liliana i jestem, i jestem klaczą. Jestem klaczą. Dobrze, no to mamy tylko jednego wałacha i jednego ogierka. No.
Okej, no to teraz może nagramy jakiś film. No nie. Dobra, no to idziemy. Idziemy gdzieś, no okej. E, dobra, oj. Może on idzie się przespać. Okej, mm, okej, no to... Dobra, no to nie wiem. Co robimy? No już mówiłam. Pój- Ustawimy się w parę. Kogo najbardziej lubimy? O, okej. Ale to musimy się troszkę odsunąć. No to chodźcie, odsuwamy się troszeczkę. Petro, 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 Pe. Okej. Okay. No to może ja pierwszy. Aaron. Aaron. Sorka, ale wolę kompletnie Lisę. Nic się nie stało. Ale ciebie też bardzo lubię, ale ona jest na pierwszym, ty jesteś na drugim. Dzięki. Okej, ja... Aaron, też mi jest ciebie szkoda. Jesteśmy na drugim, ale też wolę dokładnie e, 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 Płomyczka. Ja lubię Aarona, nie ma szans. E, ja wszystkich, ale jak miałam jedną osobę wybrać, to żadną. Ja lubię wszystkich, ale Aaron. No okej. Okej, no to może teraz zrobimy sobie jakieś wyzwanie. A i wpadajcie na część trzecią, bo dlatego, że nie chcę, żeby to były długie te filmy.